Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie, a to, moi drodzy, kolejny odcinek z paczki modów Survival Saiyan na modach. Po raz drugi zmieniam nazwę modu. Mam nazwę serii. Nie no, dobry jestem. Ale moi drodzy, zostawcie pięćset łapek w górę, aby pojawił się kolejny odcinek z Survivalu. Jak wiecie czy nie, ostatnio na live zginąłem z dwa razy w głupi sposób. Pierwszy raz zginąłem przez wielkiego wampira, a drugi raz zginąłem przez wiatr. Ale co się nie ucieszę, to się nie ucieszę i nie umiem w rymowanki. E, troszeczkę pozbierałem rzeczy, mam już troszeczkę żelaza, mam trochę też i diamentów, ale moi drodzy, dodałem też jednego ważnego moda, moi drodzy. Jednego ważnego moda dodałem. Dodałem, moi drodzy, moda na dungeony i dzisiaj, moi drodzy, poszukamy jakiegoś dungeona tutaj, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym, na tym kanale, żebyście wiedzieli, jakie mamy tutaj zacne modyfikacje. Jak widzicie, o, tu szkielet się pali. <coughs> O kurde, creeper. O nie, nie, nie! O, tu węgiel cały czas miałem, o kurde. Siema, pajejąk. Ogółem, jak widzicie, mam minimapkę, mam też Optifine'a, także jest git, także idziemy, moi drodzy, w jakimś kierunku znaleźć w końcu ten jakiś dungeon, bo dodałem niedawno tego moda, więc możliwe, że gdzieś słoniu mnie nie bij, gdzieś tutaj w okolicy zrespi się, moi drodzy, jakiś dungeon, do którego zajrzymy i zdobędziemy jakieś zacne itemy, więc w tamtym kierunku jeszcze mnie nie było, tak szczerze mówiąc. Więc sobie pójdzie, pójdziemy. Troszeczkę mówię, siedziałem nad tym, tak myślałem, co jeszcze by dodać, moi drodzy, do tej paczki modów. I tak sobie pomyślałem, a może byście wy mi pomogli. I to właśnie jest prośba do was, moi drodzy. Możecie wy w komentarzach. Przepraszam, zgaga. Um, możecie wy w komentarzu napisać, jakie mody byście chcieli zobaczyć na tej paczce modów. Czy to jest mrówka? Nie, to jest świerszcz. Jakby tu były mrówki, to by był Antworld. O kurde, kiedy ja byłem w, w Antworldzie? Może ktoś pamięta tą paczkę modów z tymi zarąbistymi, moi drodzy, dungeonami, które kiedyś, kiedyś tam były. To była paczka, paczka z modami wtedy. O kurde. Ale mówię, idziemy, moi drodzy, szukać jakiegoś dungeona. I przy okazji, jak będziemy tak szukać, to wam opowiem parę, parę historyjek, na przykład takich, że mam y, bardzo y, głośno w domu. To jest po pierwsze. Po drugie, tu widzę enta i tam jest woda. I więc przydałoby się wybrać za ocean, bo tam na pewno mnie nie było. I moi drodzy, może uda nam się znaleźć jakieś strukturę, coś, cokolwiek, jakikolwiek dungeon. Mówię, dodałem mod, który się nazywa po prostu Dungeon Mod, więc idziemy szukać. Tu mamy jakieś ryby.
Także popłyniemy w tamtą stronę i zobaczymy ten. Ogółem też chciałem się was spytać, moi drodzy, gdzie byliście na wakacjach jakiś na fajnym miejscu? Ja na przykład często bywałem w Zakopanem. O, i mamy, moi drodzy, statek piracki. O kurde. Kurde, ja tu mówię o tym, a tutaj mamy, moi drodzy, statek piracki. Tam są, o kurde, tam są... Ulala. Nie wiem, czy ja przygotowany jestem. Ohoj, piraci! Czy mogę jakoś... Oni się już chyba na mnie striggerowali. Tak słyszę, ale... He, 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 he. O fuck! O fuck, oni biją mocno! No. Ty, dobra taktyka. E! O, jeden nie żyje. Drugi też. Ty, w sumie dobra taktyka. No tak, no poszedłem, moi drodzy, bez żelaznej klaty. Ale może coś tu znajdziemy. W skrzynkach. O fuck, łucznicy! Nie, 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 nie. O, jeden siad. A wow. Wspomniałem, że to nie jest, to nie jest... E, e, e. Dobra, nie żyją. Kurde, jedno jabłuszko mam. Czy znajdziemy coś tu? Troszeczkę złota mamy. Mamy jakiś miecze, gunpowder, okej. Widzę, łóżka mają. Łódki, więcej gunpowdera, Jezu, a coś... <gasps> LOL! Ale śmiesznie, więcej fire charge'ów. No tak, no tak, z dispenserów da się przecież ten. <gasps> Ile zło... Jabłuszka, dobra. Jest, jabłuszka mamy, moi drodzy. Czapka piracka! Zostałem piratem. Aaaa! Tam na górze słyszę, że się triggerują. Mamy trochę węgla, trochę z samorodków złota i T N T! Odejdź stąd! Nie, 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 nie! Nie chcę umierać! Aaaa! Ech, dobra. Drugie podejście. Drugie podejście, moi drodzy. Ale najpierw to musimy się przygotować. Okej, moi drodzy, jestem już troszeczkę bardziej przygotowany. Mam diamentowy miecz i tarczę. Więc mam nadzieję, że tym razem uda mi się chociaż nie zginąć od tych szkieletów strzelających. Mówię, kurde, pierwszy taki jakiś dziwny dungeon, no, no, dungeon, no tak jest taka struktura, a mnie zabijają szkielety. A tam była fajna czapka piracka.
Dobra, szybko, żeby mnie nie zauważyli. Dobra, są tu moje itemy jeszcze. Eh. Dobra. Dobra, zebrałem chyba większość. Co, co tu, tu jakieś... Tu są jakieś dziwne strzały. A, to dlatego tak. Dobra, mamy trochę mięsa. Ale się ja tu rozsypałem. Tutaj co mamy? Trochę więcej węgla strzały, okej. A tu kości. O fuck! Nie umiem grać na... Nie umiem grać na te, na tarczę. Za bardzo. Ech. O, łuk mam. O fuck, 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 fuck. Dobra. E, czy mają gdzieś piecyk? Albo crafting? Bo ja zaraz tu zginę. Zaraz tu zginę. Ja nie chcę tu z powrotem ginąć. Oj. Au. Dobra. Tam jest kapitan. Dobra, po kolei trzeba ich zdjąć, po kolei. Może mi to H P się odnawiać? No to za H P. Dobra, mam crafting, ale nie mam tyle kobla. O nie. Dobra. Czy tu zwabił się jeden? Dobra. Okej. To jest papuga? Dobra, mamy więcej. Więcej złota mamy. Zaraz. Kurde, jedna sztabka złota tylko. Tak to bym sobie mógł... Czekajcie, otworzę psu, bo pies jak zwykle chce wchodzić i wychodzić milion razy, jak ja nagrywam. E, ogółem jeszcze jedno wam coś pokażę. E, tutaj chwilowo escape. E, dotarła do mnie nowa figurka Funko Pop, jest to Goku Black Rose. Bardzo fajna. Zostanie u mnie chyba na zawsze, tak jak moja wcześniejsza e, Funko Popowa e, figurka z Goku Black. Także dobra, wracamy do... Nie, noc się zbliża. Tu jest jeden. E, e, i. Dobra, leży. Tam na górze. O fuck, ten na górze ma diamentowy miecz.
No tak, zapomniałem. E. Dobra. Ty rozsypał się. O, papuszka tu jest. Siema. Nie mam nasionek, żeby cię nakarmić, mój drogi. E. O, możecie, moi drodzy, w komentarzu nazwać tą papugę. Kiedyś po nią wrócę i... Także możecie pisać, moi drodzy, w komentarzu, jak mam nazwać tą papuszkę tutaj. Bo no, no nie mam nasionek, żeby go kuźwa. Mam te czapki pirat. A, jestem piratem. A. Ta papuga jest moja, jak jest? Mam czapkę pirata? Siema. O nie, nie mam. Hmm. Przy... Coś tam jest na bocianym gnieździe? Tak. Ale zobaczmy, czy tutaj... Hmm. W sumie może weźmiemy sobie ten jeden baner. Czekajcie, o. Zrobimy sobie tarczę piracką. Będziemy mieli tarczę piracką. O! O tak, jesteśmy prawdziwymi piratami. A! Dobra, ale tutaj jeszcze jednego trzeba zlikwidować. Kurde, mogłem... Mogłem jednak siekierę zrobić. Dobra, chyba wszyscy zlikwidowani tutaj stąd. Więc chyba możemy popłynąć dalej w tamtą stronę. Ja sobie tutaj, moi drodzy, zaznaczę, że tutaj jest piracki statek. Okej. I popłyniemy na nowy ląd. Bo może nam się uda znaleźć coś więcej. Popłyniemy w tamtą stronę, w ku nieznanym. No, mamy jakieś rzeczy. Hmm. O, mamy nowy ląd. Jest tu nowy ląd. Moi drodzy, może, może coś nam się uda, może tu jakąś bazę założymy. Bazę wypadową. O. Przy jakimś nowym dungeonie. Co tu mamy? Tu sobie krokodylki śpią. Hmm. Znowu autojumpa. No nie, najgorzej. Nie lubię auto, autojumpa. Piesku, poczekaj. Hmm.
Dobra, jak tu możemy, moi drodzy, znaleźć jakiś dungeon? Hmm. Dobra, zobaczmy tutaj mapę. Hmm. Coś tam może być w tamtym kierunku, więc idziemy. I nie wyłączyłem autojumpa, jak zwykle. Ach. Tytmati jak zwykle nie wyłącza najważniejszych i najbardziej wkurzających rzeczy w Minecrafcie. Właśnie, co was najbardziej wkurza w Minecrafcie, tak szczerze mówiąc? Bo mnie wkurza autojump, który nie wyłączyłem i mi się włącza za każdym razem, jak uruchamiam tą paczkę. E, dobra, gdzie ja tu miałem... No tak, zapomniałem, że policzek z... Nie, ten. E... O, tu. Hmm, nic takiego tu nie widzę, ale pójdźmy dalej, zobaczmy, czy uda nam się coś, coś znaleźć. Au. Wow. Co to? O nie, tu kacz! Kaczka, tu jest gęś. What the fuck? Au. Hmm. Nic tu nie widzę. Hmm, no nie wyrzucaj jabłek, no Mati. Hmm. Hmm. Tu są hipopta, hipopotamy. Hmm. O. No. Czy ja coś tak znajdę? Tam są plainsy. Na plainsach może uda się nam coś znaleźć. Szczerze mówiąc, muszę zobaczyć, gdzie się regenerują te dungeony nowe. Mówię, jesteśmy na nowym terenie, więc no dungeony się tu przydadzą. <gasps> Chyba wiem, jaki mod by mi się jeszcze przydał. Ale to pomyślę, jak, jak dacie wy jakieś feedbacki odnośnie, odnośnie modyfikacji, jakie byście chcieli jeszcze zobaczyć na tej paczce modów. Hmm. Zobaczmy. Tam jest meduza. Czy tam jest wioska? Bo tam jest jakiś... Co tam? A, tu są te wysokie góry.
Ty tam... Ty tam była wioska, czy... <gasps> Wioska! Znaleźliśmy wioskę! O, żyrafa! Siema, żyrafa. Ty wioskę znaleźliśmy. O lol. Trochę, trochę daleko od domku, ale to zawsze coś. Zobaczmy, co mam w skrzynce. Trochę żelaza, obsydianu sześć sztuk. Okej. Nie będę narzekać na obsydian. Hmm, rozejrzmy się, czy coś tutaj nie ma. Hmm. Nic takiego nie widzę, ale moi drodzy, my może w tym momencie zakończmy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawicie te pięćset łapek w górę, żebyście zobaczyli kolejny odcinek z Survivalu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa!